Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy dla wagi na miesiąc styczeń 2022 roku. Waga w styczniu 2022. Waga. Co dla wagi? Ok. Wy w tym miesiącu. Trójka monet mówi o umowach, o ustaleniach, o jakimś dogadywaniu się, negocjacjach, ale to dotyczy raczej dużych spraw, czyli ważne sprawy dla Was, także zawodowe sprawy biznesowe, jakieś układy, jakieś porozumienia, ustalenia. Właśnie to słowo układ mi tutaj bardzo pasuje do tej karty, dlatego że jeżeli mamy więcej niż jedną stronę, tak, czyli jesteśmy z kimś i musimy brać pod uwagę też czyjeś argumenty, także trochę odpuścić czasami, więc takie ustalenia będą miały miejsce. Co jest wyzwaniem dla Was na ten miesiąc? No i to chyba będzie dotyczyło jednak pracy, a jeżeli nie pracy, to będziecie w to bardzo mocno zaangażowani, ponieważ ósemka monet mówi o pracy po nocach. Czyli jest tutaj zaangażowanie takie no, na full. Gdyby doba trwała 28 godzin, to też byście pracowali nad tą sprawą, której to dotyczy, tak? Czyli tak jak mówię, to jest duża sprawa, duże przedsięwzięcie, coś dla Was ważnego, więc jesteście gotowi poświęcić na to dużo swojej energii. Przyczyny obecnej sytuacji. Kochankowie. Karta kochanków mówi o dwóch takich głównych rzeczach. Po pierwsze mówi o romansie, który może nam się wydawać jest takim romansem z przeznaczenia, z relacją z przeznaczenia. Coś po prostu, co jakby nie wyobrażamy sobie, żebyśmy mogli tej osoby nie poznać, albo jak ją poznajemy, to nam się wydaje, że znamy się już dawno, dawno. Ale karta kochanków mówi także o trudnych wyborach i bardzo możliwe, że stoicie przed takim wyborem co do tej sprawy, o której tutaj wcześniej wspomniałam, albo do jakichś innych spraw. Zobaczymy, co karty pokażą dalej. Co przechodzi do przeszłości? Szóstka mieczy. Rzeczywiście tutaj jest jakieś oddalenie się, jakieś przemieszczenie, odejście. I to może być oczywiście fizyczne, jakaś przeprowadzka, zmiana pracy, odejście partnera, czy nie wiem, rozstanie się z przyjaciółmi, czy wyprowadzka od rodziców. Ale to jest także taka wycieczka mentalna, to znaczy ja już zostawiam za sobą to, co mnie męczy, to, co powoduje, że głowa mi boli, tak, od tych myśli, więc to jest takie Uspokojenie głowy, tak bym powiedziała. O czym myślicie? No właśnie. Więc mam nadzieję, że się w styczniu właśnie z tym uporacie, bo jesteście bardzo przeciążeni. Po pierwsze tym, że może bardzo dużo pracujecie. Po drugie sprawa, która dla Was jest bardzo ważna, która Wam zajmuje bardzo dużo czasu i energii. No, możecie już mieć takie poczucie bardzo dużego obciążenia i takie poczucie, że macie już dosyć, że już więcej nie dacie rady. Dlatego być może ta szóstka mieczy się pokazała, bo Wy już po prostu chcecie z tym dać spokój. Coś Was mocno zaangażowało, ale po prostu jest takie duże obciążenie, że więcej już nie jesteście w stanie wziąć na siebie. Ta karta mówi także o tym, żeby się podzielić z kimś obowiązkami lub rozłożyć w czasie, to znaczy nie robić wszystkiego jednocześnie, bo po prostu padniecie. Co w najbliższym czasie? As buław. A Wy chcecie jeszcze jedną buławę dołożyć. No dobra, prawdopodobnie tak prędko nie skończycie, bo as buław mówi o zaczynaniu jeszcze nowych rzeczy, natomiast to jest okazja do działania i tutaj się pokazuje, że Wy będziecie mieli bardzo dużo zajęć, bardzo dużo pracy, bardzo dużo będziecie różnych rzeczy robić, będzie się działo, tylko tak jak powiedziałam, może to być bardzo dla Was obciążające. As buław to także energia seksualna, więc dla niektórych może to oznaczać poznanie też nowej osoby, a ponieważ mamy tutaj kartę romansu, więc być może w relacjach, przynajmniej w sferze seksualnej, będzie się dobrze układać. Albo przynajmniej nie będziecie się nudzić. Wasze nastawienie w tej sytuacji, Król Mieczy, to jest wasza energia, to jest wszystko przemyślane, to jest wszystko przeanalizowane, ale rzeczywiście pokazuje się, że wy tutaj, te dwie karty o czym świadczą, naprawdę jesteście gotowi od czegoś się odciąć. To jest poprzedzone taką dogłębną analizą, co jest dla mnie dobre, czego już nie jestem w stanie znieść. Nie jestem w stanie tego dłużej znieść. I Król Mieczy to jest, jeżeli to by dotyczyło relacji na przykład zawodowych albo takich spraw, które wymagają formalności jakiejś na papierze, jakiegoś wypowiedzenia czy czegoś takiego, nie wiem, może na przykład wyprowadzacie się z mieszkania, które wynajmujecie, no to wtedy tu są ewidentnie sprawy, które trzeba na piśmie załatwić. Natomiast jeżeli to są sprawy prywatne, no to może być taka bardzo rzeczowa, dosyć chłodna, ale wiele wyjaśniająca rozmowa.
Wasze otoczenie, no i macie as mieczy, drugiego asa. Macie szansę na sukces, macie szansę na działanie. Powiem tak, tutaj jest, tak jak powiedziałam, duża jakaś sprawa. Możecie mieć jakieś poważne plany. Dotyczyć to może rzeczy, które mają dużą wartość materialną, coś związanego z biznesem, ale powiedziałabym, że otoczenie Wam sprzyja i tu są formalności, więc tu mogą być umowy jakieś podpisywane, jakieś kontrakty, jakaś kooperacja tutaj się może zbliżać. To może być dla Was szansa na duży sukces. Możecie, że tak powiem, wypłynąć, ale tak jak powiedziałam, kosztem bardzo wielkiego wysiłku. Wasze nadzieje lub obawy. Obawiacie się, żeby Was ktoś nie okradł lub nie oszukał. Dlatego, tak jak wcześniej powiedziałam, tutaj każda strona, tam gdzie jest umowa, gdzie jest więcej niż jedna strona, zawsze ktoś musi trochę ustąpić na rzecz tego drugiego, no bo jeżeli ma dojść do porozumienia, to zwykle jest tak, że każdy ma swój w tym interes. I wy się obawiacie, że możecie zostać po prostu gdzieś wykorzystani, oszukani, nieuczciwie potraktowani. A rezultat? Ale jest karta siły. Słuchajcie, poradzicie sobie z tym. To są tylko wasze obawy. Proszę pamiętać. Miecze to myśli, a wy jesteście znakiem powietrznym, więc to analizowanie bardzo często no może was męczyć, tak? Bo po prostu te myśli się kłębią, to może być ciężar, dużo, tym bardziej, że macie dużo pracy. Teraz jak patrzę na te karty, to myślę, że ta karta kochanków jednak bardziej dotyczy trudnej decyzji niż romansu, ale to jest wcale niewykluczone, dlatego że jakby tutaj to jest czytanie ogólne i wiadomo, że może różnych spraw dotyczyć. Natomiast pokazuje się przepracowanie, pokazuje się przemęczenie, obciążenie i mało tego, nadal jest cały czas dużo do zrobienia. Nadal. Dobra, zobaczmy te asy. Powiem tak. Ewidentnie się pokazuje, że jest Wam ciężko. I czujecie, że ktoś Was może nawet namawiać do czegoś, ale być może nie ma zbyt czystych intencji. Poza tym mamy dwie trójki i jak widzę w kontekście karty kochanków, dla nielicznych może to oznaczać kwestię trójkątów partnerskich. Natomiast ja myślę, że Wy nie wiecie za bardzo, co zrobić, dlatego może się tutaj tak pokazuje takie obciążenie, bo macie Szóstkę mieczy, trójkę mieczy, ósemkę mieczy, asa mieczy, siódemkę mieczy, króla mieczy. To jest całkowicie wasza energia. Wy po prostu w głowie produkujecie tyle myśli, że jesteście już tak bardzo przemęczeni. Natomiast karta siły jest tą nadzieją, bo ona mówi, że z wszystkim sobie poradzicie. Nawet jeżeli by były trudne sytuacje, będzie jakaś trudna historia, czy wy będziecie mieli jakąś niepewność w sobie, wy sobie z tym wszystkim poradzicie. Karta siły to także karta lwa. Tutaj mamy bliźnięta. No i znowu macie miecze. Zobaczcie, ile mieczy jest. To jest bardzo w waszym stylu, w waszym, takie według waszego podejścia do życia, bo wy musicie mieć wszystko sprawdzone, przemyślane, policzone, posprawdzane i w związku z tym obciążacie bardzo siebie. Bardzo mocno tutaj jest pokazane przepracowanie. Więc jakby tutaj pokazują karty, że dacie sobie radę, ale chyba trochę trzeba odpuścić. Zresztą zobaczymy, co karty radzą na styczeń dla Was. Przede wszystkim to macie uwierzyć w siebie. Macie uwierzyć, że to Wy tutaj decydujecie. Macie cesarza, a cesarz to jest ktoś, kto jest bardzo silną postacią. Ktoś, kto ma ostatnie słowo, ktoś, kto decyduje. No więc tutaj nikt Was, że tak powiem, nie przebije. Wy tutaj jesteście głową tego całego przedsięwzięcia. Tutaj Wy jedziecie prym, więc od Was tutaj bardzo dużo zależy. Powiedziałabym, że jeżeli nawet będzie ciężko, to wychodzicie z tego wszystkiego zwycięsko. Tego Wam życzę. Życzę udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.